Czemu służy pańska wizyta dzisiaj i czego dotyczy?
Prowadzone są prace przygotowawcze i prace projektowe. Krzysztof Matkowski, profesor Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu, które mają na celu poddać renowacji ten piękny obiekt. I stoimy właśnie pod drewnianą wiatą, która jest z tego samego okresu jak dworzec, murowany dworzec za moimi plecami. Poproszono nas, abyśmy ocenili, czy w tej strukturze, w tej, w tej konstrukcji są grzyby. Jest to informacja o tyle ważna, że jeżeli ich nie ma, to tą konstrukcję można zostawić. I po naszym takim wstępnym oglądzie wynika, że będzie ją można zostawić, że ona jest w świetnym stanie technicznym, że tylko kilka elementów wykazuje objawy zagrzybienia, ale minionego. Zdarzyło się to może lat temu trzydzieści, może dwadzieścia, może dwadzieścia pięć, trudno to ocenić. Dzisiaj to są już martwe struktury, tylko ślady bytności tych organizmów. Więc bardzo się cieszę, bo miejsce jest urokliwe, dworzec jest zabytkowy i bardzo piękny i mam nadzieję, że ta wiata zostanie odnowiona i będzie tak samo piękna, jak była świeżo po oddaniu tego obiektu.